Siema, ja jestem Domin, a dzisiaj nagrywamy sobie Critical Ops. Jestem oczywiście sam, gram w Critical Ops. Łapka w górę, sub z dzwonkiem, napiszcie, czy fajna gra. A my co bierzemy na początku P90. Lecimy. Jestem w drużynie. O kurna, zostaję już od razu. Dostałem w locie, nie mam karabinu. Tylko ruszam się jak bot. Lecimy. Dead.
Ja myślę, że to nie przejdzie.
Leży, leży. Muszę sobie zmienić na ten karabin, bo on jest bardzo dobry.
Ale Dominik też.
Ała, co jest grane? Bierzemy tutaj, bierzemy snajperkę. Tutaj rewolwerka. Pyk, tutaj wkroczymy. Op. Jesteśmy tutaj, dobra, lecimy. Trzeba poczekać. Tutaj się kolejne, dobra, nice. Nice'ówko. Musimy teraz lecimy sobie tutaj. O, dostałem snajperkę. Chyba. Ale lecimy. Co jest grane? Jak oni tak mnie zabijają szybko?
Wybrałeś
Nie rozumiem. O Jezus Maria. Lecimy dalej. Jesteśmy tutaj. Plecy chłopak nasz. Tak, czy to co strzelał? Ta. Kałach jakiś to jest chyba. No i dobra, bierzemy teraz sobie pyk to i rozwalamy wszystkich. Nice, zabójstwo, 28 HP mam i 80 osłonki, nie no. Dobra, lecimy.
Że godzinę spaceru.
Lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj mamy...
Wyszedł do 14 kilometrów.
O Jezu, Jezu, Jezu.
O, taki spacer to ten.
Odawam, nie mam baterii. <laughs> Znaczy nie też nie mam baterii, tylko nie miałem ammo. Nic. Zabijamy, dobra. No, o Jezu.
Dużo, nie?
Skąd oni mają taka BTW? Skąd oni... Ała, biją mnie, biją, biją, biją. O.
Teraz Dominika podała.
Biją. Niemożliwe, że go nie zabiłem. To jest niemożliwe. Lecimy. Jesteśmy trochę na miejscu. Musimy kilka osób zabić, bo oni nas zabijają jak chcą.
A co na obiad robić? Zaraz ją posprzątam. To co, zielonego robić?
Nam plecy? Bierzemy pompę.
Jeszcze raz.
Tutaj pyk. O, tutaj dostał.
No idź ty pulpeciku. Nie wystarczy ci ja?
Mam kosę.
Co? A przyznaj już nie wolno.
Nie gram w tą grę.
Dobra, zaraz będziemy normalnie bez
<laughs> Okej, mam pompę, są shotguna.
O, na przykład. Co? Nie słyszę.
To mało HP.
Dominik.
Dobra, lecimy. O Jezus ma. Lecimy! Minuta, minuta, no. Wygrywamy! Ale S, wygrywamy, wygrywamy. Będę się kampił. Pajac. Z beczką będę się kampił. Na jakichś uczestników, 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 uczestników. Lecimy, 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 lecimy. Go! Lecimy, lecimy. 40 sekund zostało.
Ale lecimy. Na Kostaryce. To nieźle. Wygrywamy. 8, 7. Zabiłem! Jej! Cyby wygrywa. 3, 2, 1. Nie, wygraliśmy! Dzięki za odcinek. Nara!